Podpisano umowę na projekt i budowę drogi ekspresowej S dziewiętnaście między Miejscem Piastowym a Duklą. Dziesięciokilometrowy odcinek ma być gotowy w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wartość umowy wynosi blisko czterysta osiemdziesiąt milionów złotych. Jest to ósmy odcinek trasy Via Carpatia w województwie podkarpackim skierowany do realizacji.
Kolejny raz spotykamy się na budowie Via Carpatii. Via Carpatia, droga, która biegnie wzdłuż, można by powiedzieć, albo równolegle do wschodniej, bez mała równolegle do wschodniej granicy państwa, która otwiera komunikacyjnie i Podkarpacie, Lubelszczyznę, Podlasie, szczególnie Mazury, na sieć drogową Europy.
Bezpieczeństwo, przyspieszenie rozwoju gospodarczego, zapewnienie lepszego rozwoju również poziomu życia mieszkańców, przyspieszenie inwestycji. To są wszystkie konsekwencje wybudowania tej drogi. Drogi, która również przedefiniowuje w ogóle kierunki rozwojowe komunikacyjne w Polsce. Dotychczas istniejące zachód-wschód, my chcemy budować jednak północ-południe, w kierunku właśnie rozwijać Polskę w kierunku południowym, w kierunku Słowacji, w kierunku Węgier, Rumunii, w kierunku Grecji.
W ramach inwestycji wybudowany zostanie nowy odcinek drogi ekspresowej o przekroju dwujezdniowym po dwa pasy ruchu w obu kierunkach.
Do wykonania jest około czterdziestu siedmiu obiektów mostowych, czyli estakad, mostów, wiaduktów, przejść dużych dla zwierząt. Jeden węzeł w miejscowości Dukla, miejsce obsługi podróżnych i wiele innych trudności do pokonania, takich, z których ten teren, można powiedzieć, jest znany, czyli osuwisk i wszelkich niespodzianek, jakie niesie z sobą flisz podkarpacki.
Gmina Miejsce Piastowe w tym wypadku wygrywa praktycznie wszystko. Wygrywa arterię życia, która przeprowadzi ruch, ciężki ruch, nie tylko ciężki, ale ruch od Salonik po Kłajpedę. Dla nas, dla mieszkańców to jest spokój, ale też liczymy na dosyć spore inwestycje, bo wiadomo, że jak jest droga, jak jest komunikacja, to po prostu się też garną inwestorzy.
Na Podkarpaciu droga ekspresowa S dziewiętnaście będzie miała docelowo około stu siedemdziesięciu kilometrów. Dotychczas do użytku oddano trzydzieści kilometrów trasy, a blisko siedemdziesiąt pięć kilometrów jest w realizacji.